Narcyzm dziecięcy. Dziecko potrzebuje rodzica po to, aby przeżyć, rozwinąć się, dojrzeć. W okresie dziecięcym wraz z rozwojem anatomicznym, fizjologicznym rozwija się także emocjonalność. Narcyzm u dziecka jest zjawiskiem zupełnie naturalnym i prawidłowym. Potrzeba podziwu, walidacji, brak poczucia odpowiedzialności, zrzucanie winy na innych, kłamstwo, zatajanie prawdy, poczucie wyjątkowości. Z czasem, wraz z rozwojem emocjonalnym, te cechy zanikają. Problem pojawia się wtedy, gdy pod wpływem na przykład odrzucenia, doświadczenia wstydu albo nadmiernego rozpieszczania czy kontroli następuje zatrzymanie rozwoju emocjonalnego i ten narcyzm dziecięcy przechodzi w dorosłość. Wówczas mamy do czynienia z dorosłym człowiekiem z niedorozwojem emocjonalnym. To dorosły człowiek, u którego rozwinęły się wszystkie cechy dorosłości, z wyjątkiem emocjonalnej. Wiemy, jak męczące mogą być dzieci z uwagi na swoją niedojrzałość emocjonalną. Ile cierpliwości i uwagi wymagają. Jednak to jest normalny etap rozwoju i rodzicielstwa. W przypadku, gdy mamy do czynienia z dorosłym człowiekiem, w którym pozostały te cechy dziecięce, sytuacja jest już nie tylko męcząca, wyczerpująca, uciążliwa, ale także destrukcyjna dla naszego zdrowia.